Я вас вітаю в ефірі. Вісті тема дня для вас тоді працює Анна Черненко. І сьогодні ми говоримо про світле свято. Ми говоримо про Великдень і робимо наголос на тому, що це свято духу, аж ніяк не тіла. Великдень. Щороку це одне з найбільших, одне з найсвятіших свят. Але цього року воно все ж таки в подвійному е, такому сенсі особливе. Чому? Адже і Римо, католицька церква, і православні церкви у 2014 році святкують Воскресіння Господня в один день, і в першу чергу особливість цього свята полягає не в традиції, не у зовнішній атрибутиці, не в певному ритуалі. Особливість Великодня це глибокий духовний зміст, духовне сакральне значення, яке кожен із нас вкладає в слова Христос Воскрес. Про Ликдень про найбільше свято, про особливості його святкування. Ми сьогодні і поговоримо з Мар'яном Бучуком, єпископом ординарієм харківсько Запорізької єпархії Римо Католицької церкви. Вітаю вас у нашій студії. Я і... також вітаю всіх телеглядачів. Добре, і власне надзвичайно приємно говорити про це свято, але хочеться запитати: все ж таки свято особливе, але чим ось це святкування відрізняється від інших свят? Є якісь різниці, особливості? Ми маємо. podczas czas cyklu roku bogato różnych świat e, Świętujemy tak uroczysto święto e, narodzenia Jezusa Chrysta, Різдво świętych e, świat tych różnych e, katolicko prawosławnej cerkwi czy chrześcijańskiej cerkwi, ale tak także my e, świętujemy teper we wygnień, jest osobliwy, bo to jest najważniejsze święto w chrześcijaństwie. To Chrystos Chrystus Woskres, Peremich zło grich naszą słabkist przedał nam nadzieję, że nasze życie zemne nie jest tutaj wieczne, bo czy chcemy, czy nie chcemy, każdy z nas kończy je, kiedyś się kończy się to zemne życie i ciało pójdzie do grobu w taki czy inny sposób, bo kremacja, czy pełne tiło do grobu, a duch i dusza załuszcza u Hospoda Boga. I ludyna cały czas pytaje, no, po czemu ja żyję na ziemi, co będzie dalej, czemu ja cierpię, czemu ja pracuję. I Chrystus dał odpowiedź, kończy się czas ziemskiego życia, a zaczyna się wiczne Żeby wieczne życie otrzymać z Boga Bochą unebi, to trzeba przez ziemskie życie tak żyty, żeby knicha naszego życia była zapisana ze wszystkimi dobrymi wczynkami, dobrym przykładem dobrym życia, na przykład podróżnego życia, wychowanie dzieci, wnuków, nauczanie, praca dla społeczeństwa, dla drżawy. A co możemy zrobić, gdy ludyna trochę znaje, przynajmniej te Boże zapowiedzi, znaje nauczanie Cerkwy i potem realizuje w życiu. Jak ludyna tak żywa cały czas, to nie ma dla niej żadnej zagrozy, czy y, trudności, żeby będzie po śmierci. Ludyna, która nie rozumie, Czemu żywe na ziemi tak zgodnie z Bożym zakonom To na co jeszcze, przedbudo dalej. Pytają, on nie znają. Ja nie znaję. Czemu żyjesz? Nie znają. A czemu pracujesz? Nie znają. A czemu terpisz? Nie znają. A czemu radzisz? No, no, tak trzeba. A chrześcijanin baczy na życie Chrysta, bo nie żył jak Bóg, ale jako ludyna. Jezus Chrystus z Nazaretu, jak my go nazywamy, i win. Dał nam przykład, że można żyти, pracować, pomerati також dla Gospa Boha i dla naszego Spasienia. I to nauczaje certę, osobiło to światło Воскресіння Господнього. Тобто знищиł гріх, тіло пішло до гробу, він воскрес і через наше життя буде з Ним воскресłe когось там у небі. А я думаю, нашому глядачу цікаво буде почути якісь відмінності у самому святкуванні так церкви римокатолицької та православних церков. Є якісь відмінності суттєві? Є то значить, ми святкуємо, споминаємо день Воскресіння, але до того є підготовка. І наприклад, в католицькій церкві є також сорок днів так званого Великого посту, коли ми співаємо такі пісні, гіркі жалі. gdzie opisano całe życie Jezusa Chrystusa, Jego strażdżania, tamte osoby, Przez Maria, Święta Weronika, Kieronejski, Symon, czy tam Piłat, który wydał sprawiedliwy wyrok. My w muszę, że my czas naszego życia mamy naraz do pomocy i ludzi chcemy do pomocy, choćby żeby Przez Święta Diva Maria nam pomagała. Także my mamy każdą piątnicę a teperwełki, tydzień w naszej katolickiej cerkwi, każdy dzień tak zwany Chrest na drogę. Prawosławna cerkwa tego nie, nie ma, tej, tej mołytwy, takiej jakby quasi liturgii. I my tam mają tych 14 stojań chrysta, który szł nas chryst, chryst i tym chrystom nasz spa, spas. I na chrzcie win pomer i z chrysta wziął tyło, martwe tyło Jezusa Chrysta, skłał do grobu, ale na, w grobie było woskresinie po tym my świadkujemy, tak jak prawosłona cerkwa była werbna nedilu, nazywa palmowa nedila, to inaczej nazywają, bo każdy no, bilcz palm, tutne ma to z werby jest werba. W zachodniej tradycji, tradycje tam już Italia, inne to mają palmy do palmowa nedila i my to tak na, pryniały to nazwy palmowa nedila, ale to jest Chrystus wjeżdżaje do Jerozałyma radisz, ludy witają. I za kilka dni, w wyłku czetwerg, czetwek, wielki czetwek, wiłku co ty same może ludzie krzyczały na, na rozpiata z nim, na Chrest. My nie chodzi mojego, my chcemy warabu i tak dalej. Pamiętajmy z ludźmi, którzy biorą uczat w cerkwi to czują, czasami czytają Święte Pismo i Ewangelii, jak to napisane prostrażdania Chrysta. Potem wyłyki czetwek, czysty czetwerg czumu czysty czetwerk. W naszej tradycji. Wielki Czwartek, czysty Czwartek, bo podczas liturgii wieczornej świącennik, yy, czy biskup, czy papa umywa nogi apostołom, Chrystus umył i my umywamy yy, czy starszym chłopcom, można powiedzieć, Nevitem. Yy, I także ten Czwartek to jest duże ważny. Czemu? Bo po raz pierwszy Chrystus odprawił świętu mesu I ta świata Mesa była odprawiana dla nas. Bo pisla świętej Mesias kazał: na spomin. To kto przemienił chleb w tyło, wino w krow i kazał: Czyny ty to na spomin o sobie, o nasze spaszenie dla wszystkich. Potem Wielka Piątnica, duże ważna dla nas, bo my o y, opis strażdań, z samego początku, jak to było: Juda, zdradnik, za grosze wydał Chrystanie, za prawdę. Potem y, strażdania Chrysta, y, potem modlitwa y, w Hetzemańskiemu sadu. Apostoły apostoły miejsce tego, żeby modlić się z Chrystom, nie spały. I on mówił, nie możecie to 1 ze mną modlić się czy prosić do Boga. Potem jest siła muka Chrysta, noszenie krzyż chrystos niesie z sobą i śmierć. Ale także Wielka Piątnica to jest u nas taka długa modlitwa, za światu Cerkwu, Chrystowu Cerkwu. No, ktoś każe katolikom, że się za katolicką Cerkwę. Cerkwa jest odna Chrystowa. I my mamy tam może kilkanaście takich małytów osobowych, za chorych, za więźników, za Cerkwę, za, za ludzi, którzy już pomierzyli, za zjednanie chrystian, bo to jest takoż ta koszta rana w Cerkwie, i także za myr. I w tym roku u nas będzie osobływo. ja nawet przygotował sobie takie krótko modlitwę za myr w Ukrainie. Swiązczennik daje taki, jak, do modlitwy, czyli jak diakon, czy może być a potem świązczennik, czy władyka, czy papa Orymii, modli się za cyrk. I my te, w tym roku będziemy się modlić, będę modlimy się za tych, od kogo zależy myr i spokój w Ukrainie, ta w naszym regionie, żeby Bóg odwrócił od nas łycho winy ta krowoprolitia i podarował nam sprawny myr. Chłynka mowczania, ludy, którzy w cerkwie, one czują, Proszczomy że teraz będziemy i a potem jest molimosia. Samochódny, wieczny Boże, Ty kierujesz historią okremych narodów. U swojemu miłosierdzia prosty nam y, skojenni grichy i y wczyni nasze serca wid, y, wilnymi, wid, y, usiako zła, ta napowny ich y, z, prawdziwą miłością lubowiu i mierom. To jest dużo ważne, żeby ludzie w sercu miały mir, bo kazały wina, zaczyna się w sercu ludyny. I trzeba zrobić to w żeby w sercu, w sowie, w głowie, w dumkach ludyny, każdej ludyny i tych polityków i tych, którzy żyją, i może przeciwników naszych był mir. Jak będzie mir, to my dojdziemy do porozumienia, będziemy tolerowali jeden od nowa. Бо найгірше є тепер ситуація в Україні. Ми зробили все, чи не ми, не знаю хто, злий дух, що ми поділи народ, і тепер будемо мати різних русських, прорусних, українців, українських таких східної і західної України. Це є трагедія наша. Не можна так. Кожна країна має різні мови, різні національності, різні якісь способи життя. І, наприклад, Wszyscy ja, znają, że ja z Polski, ale tam też różne regiony, one mówią jedną Ale y, zwyczaje, zwyczki, różne, jakieś nieporozumienia, to też te z dawnej czasy, z historii, one ne, nie rozumieją tego. My nie można tam pojechać jako turyst, można, ale tam żyć z nimi nie możesz, bo ty będziesz zawsze obcudziniec. Ty widzisz na Ukrainie, która ma tak dużo narodowości, mamy tak dużo tych zaszłości z historii, i teraz trzeba robić w serze na sobie Jak jest odna granica, to żywot ludy ludzi spokojnie. Bo to do bilż rosyjską umowę na wschodniej Ukrainie, nikt nikomu nie zaprzecza. I takość mają prawo, dochowują um, nawet na rosyjską tam w zachodniej Ukrainie. Już nie zawsze tam jest taka tolerancja. I teraz te świata, i ta mołdwa pro projednania, to ma za cel, żeby my zrozumieli, że trzeba zrozumienia. A czemu to także wychodzi? Ja do Maju. Tysiąc roki w chrześcijaństwo, bo już 1054 pięćdziesiąt to już ma i za tysiąc mają, rozchodziło się wschodnie, zachodnie. potem nazywałem to prawosławne, katolickie. I my robiliśmy wszystko, żeby była różnica między nami. I to nieraz taka, można nienormalna, ale sztuczna, pół insza inna, i potem mają różne obrady, inna liturgia, ta dłuższa, ta korodsza. Tam my mamy na przykład procesję w wełku Sobotu y, y, pisla zakończenia liturgii, i w tej procesji u nas najważniejszy akcent jest Chrystus Przesutni przez darach. Także Wielka Piatnica, w Liturgii Wizantyjskiej jest płaszczenica, to, to Chrystus, no to, to jest, można, skazać, y, kartyna narysowana na Chrysta, którego skłały do grobu. My mamy coś podobnego, ale u nas jest skulptura Chrysta I my tą skulpturę już nie niesiemy w procesie, jak prawosławni, tylko kłademo mu grobi, a nad skulpturą Chrysta pomerłego, dajemy preswyty dary. I dla nas katolików jest, jest że Chrystus jest w preswytych darów. Pomer, tam leży w robi. ale my molimy się do Niego, bo On żyje, bo On przychodzi w do nas. Potem Wielka Sobota. Także. Jest ta procesja pisla z zakończenia, ale w procesie my o już y, pomerłowo na Chrystusie, potem mesem o świczku, to paschał, gdzie na tej świczce napisane Alfa Omega, Poczato, kinec naszego życia, Poczato, kinec jest i Jezus Chrystos, pazytę. Mamy dany RIK, teraz budowniczek 14. Mamy 5 znaków strażdań Chrysta na rukach, na nogach i w sercu. Potem będziemy uroczysto też śpiewały Alleluja, Chrystus Woskres i takóż śpiewają Alleluja, Chrystus Woskres, prawosławna cerkwa. Oni radiu takóż jest procesja, bo ja biorę udział, czy to greko katolickich, czy prawosławnych y, chramach, ramach ja buwał i dla mnie to jest normalne, bo my chrześcijanie i nam trzeba pokazać naszym wiernym, że Chrystus Woskres dla nas wszystkich, dla Ukraińców, Polaków, Rosjan, y, mowa to nie liturgia takóż nawet ciekawa od czasu do czasu zajty do cerkwi, nam katolikam, czy zajty prawosławnym do katolickiego kramu, zobaczyć jak oni świętują. I duże dobre jest, jak e, mieszane rodziny przychodzą, człowiek, żoną do katolickiej cerkwi, ona przychodzi do prawosławnej, radzidują doma i domo świadkują razem. Najhilsze jest to, co, szczo, że nasze ludzie, każdy my świadkowały, o my świadkowały trzy dni Gdzie? za stołem, byliście w cerkwi. Ta wiszczo, a na nam cerkwę. Zaczekaj, kaj modlitwa, Boże, Bo ty sam z ich problemów nie rozwiążesz. Tylko ta, ta dopomocha taka z góry. Pomoc która idzie do serca. Ja skazałem. Myr, nieporozumienia je w sercu. I trzeba budować porozumienia i myr. A żeby nieporozumienia i nienawiść witkinuty z, z serca. Я вам дякую. По-перше, Владико Мар'яне за текст молитви, який ви прочитали, ну надзвичайний і вчасний. Головне, дуже вчасний і потрібний, на мою думку. І ось ви виправдали моє наступне питання. Ми задавали тему Великдень святу духу, а не тіла. Ви вже почали про це розповідати. Можливо, коротко, кілька слів. Скажіть, як варто готуватися? Ми казали про піс так перед Великоднем, але все ж таки, як підготувати не тіло, а свою душу. My znamy w proboszałnej cerkwi, każdy czysty czwartek, trzeba się Dużo dobrze. Znaczy także myjcie. Ale trzeba pomyć duszę. Ciało to normalne, my żywamy już w 21 stuleciu, znamy higienę i tak dalej. Ale trzeba pomytyć duszę z czego? Z tego brudu, Richa. A jak to my robimy? Jest y, taństwo spowiedzi, które sam Chrystus kazał do apostoli, do potem ich następnik i episkop, i świadczennik, i świadczennik położony ma prawo rozrzyszać rychy ludzi na ziemi, bo Chrystus powiedział, komu rozrzyszycie te grzechy, one będą tam i na, u, na nebi rachowały się. I tomu nasi wierni idą do spowiedalnicy, je w każdej naszej cerkwy taki można skazać mebel, spowiedalnica, gdzie się daje u nas to troszeczkę inaczej, niż w prawosławnej cerkwi, czasem z owsem zakrytej, tylko jest taka peregroda i świadczennik czuje to, okaże ludyna, i ona, ona witwerto yy, skaże swoje grichy. I świadczennik, jak ten, który w imieniu Jezusa Chrysta rozrzeszaje te grichy, je, witki daje wid nas i na koniec daje błogosławienie. I ludyna, która przyszła do spowiedzi, tak można skazać, ze swojego szczerego serca, z własnej woli, nie z czy nie kazały, i Bóg bo świata. I ona jak wyspowiadaje sobie oczyścić to duszu, ona ma spokojnie przychodzić i przyjmaje preczastia. Preczastia to żywy, prawdziwy choszpot pod osłoną chleba, czy wina. Prawosławna Cerkwa ma przeczastia, chleb przyswiaty lip maczaje ma czaje, to i krowi i daje łyżeczko. U nas jest także możliwość, że bierzemy swiaszczenek, bierze ten biły oczok to tiło to, Chrysta, ma czaje także w czasie i daje wiernym. Ale to jest od czasu do czasu. Z, normalno, tak można powiedzieć, u nas jest tylko pod jednym widomem y, światy pryczastia. I to światy pryczastia, jak my patrzymy procesji. Bila kosteli w naszym naszy, świętownik, dar te na I tam jest biały opłatoczek. To, to żywy i prawdziwy gospodarz. Nawet w liturgii wizantyjskiej, były takąż monstrancje, nie biały okrągły opłatoczek, tylko takoż ten chleb małęki, który jest do tego więc taki mały, można powiedzieć, kwadratny i ten i, to, mm. i, ten, i ta monstrancja była taka, że to było widno, choć u nas bohato, bo to jest wielkie, nie? 10 cm, a tam no 3 x czy 2x2, 2, ale ludzie baczą, że to Chrystus idzie między nami, jakby baczyć nasze życia, nasze ulice, nasze domy i nam błogosławi. To jest duże ważne dla chrześcijan. Czyli Duch. Duch, powinien być oczyszczony Duch, a oczyszczyć Ducha, to wtedy my mamy te nasze dumki prawdziwe, nie przeciwko nikomu, tylko chcemy pojednać się i tak w Tańcu Spowiedzi jest na koniec taki jakby z, zakłyk, żeby my pojednały się nie tylko z Bogiem, ale z Błyszczą. I z Bogiem można szybko pojednać się. Słuchaj, prosty ja już nie chcę, ja kaję się. Kinecz, Boch no, Bóg poczuł. A teraz idź do swojego człowieka, do swojej żony i powiedz, mnie, bo ja pochano zrobił. O, tu trzeba siły. I ta syła powinna być od choskła do Jak my mają syły prostyty, czy o przepraszania, na przykład naszych dzieci, czy że żebyśmy coś pochano zrobiły, czy nie zrobiły, i tak, że one proszczą nam, to my wsi radzimy. W sercu my takie lokki i my żyjemy spokojnie, radzimy I potem możemy taką systę nawet i zastył spokojnie pochoworyty i nawet tam użyć jakoś choriłko do niczego, tylko żeby nie było tego pijaństwa. I żyjemy radośnie, no, bo najgorsze jest to, ludzie nie idą do spowiedzi, nie idą do preczastia, nie idą do cerkwi, my będziemy świętować. No dobra, jedna druga butylka i co, i w, y, napił się, drugi dzień znowu napił się, każe, no no, coś mi nie brakuje, brakuje, coś tam w sercu? Wiem, a ty byłeś w spowiedzi? Nie, no to idę, a potem po, potem porozmawiamy. I tutaj jest ważne, duch, a nie ciało. Nie to z jest ważne, bo tam będą i poriadki, uborki domu. Nie kotacznikarze, nie, nie było zwiat, to też, w naszych domach było, czy jakby wy wyglądały. Mówimy, uborki robią, miniając, są do maszyny, czy sam myjęcę i tak. Dobrze, to jest dużo ważne. Ale to ducha nie daje ducha. To dopomaga tiłu, a nam trzeba jeszcze dopomóc ty duchowi. I duch dopomaga przez młóctwo, przez, przez spowiedź i światem preczasty. Я знаю, що ви, владико Мар'яне, останні дні в Харкові в якості правлячого єпископа. Тож подвійно хотілося б почути ваші побажання до свята для нашого глядача. Привітайте, будь ласка, з великоднем, скажіть пару теплих слів і таку собі настанову від вас для харків'ян. Воскресіння Господнє – це свято перемоги, істинної любові, добра над злом, життя над смертю. Сьогодні ми маємо забути про. o złoblenia i przeżyty tragiczny podii. Majemo jednaty się sercem. Y, Trzeba nam y, i ty z lubowiu do bliźnichom. Pas, pascha, to swobody, wolody, dzień triumfowania Chrysta y, dobra nad złem. To що Chrystus peremił świat grycha zaboboniw, krowi, winy, nasylstwa i złości nienawiści i gniwu. I takoż my hoczemy dzisiaj, teraz, jak no przeżywamy naprawdę trudne chwile życia w Ukrainie. Zwracamy się do Господа Boga, ze szczerym modlitwą i chwało za Ukrainę, za naszą słowiańszczynę i każdego Ukraińca i tych ludzi, którzy żyją tutaj na naszej ziemi. Wiara wkraszchena, niechaj nadaje, natychmiast nas na dobry i prawiedni sprawy, a Paschalne Święto przyniesie nadzieję na kraszcze majbutnie i początek nowego życia. Dawajte pobarżajmy o odyn odnomu Bożego zachistu, duchowno ho i dobra. Chrystus, woskres, aliujia, aliujia. Tak my potem będziemy się, pobarżać i niech ten woskresły, który jest ponad nami, win woznisi się ponad Все зло, значить, переміг зло. І пробачив тим, котрі його вбили. І нам треба також багато пробачити тим, куди ну, завинили для нашого народу, нашого міста, знищили, наприклад, майно. Ну, треба то ремонтувати, платити за це. Ну треба також. ну, Я вам прощаю, але ви, хлопці, не робити нічого проти добра, проти звагоди, проти миру тут на землі. Дякую вам, мені залишається тільки приєднати до цих побажань, приєднатися до цих слів. І ось цими днями ми з звідусілі справді чуємо, будемо чути, чуємо слова, на які чекали протягом цього року Христос Воскрес. І ця новина вона так само змушує сильніше битися серце. І головне, що вона знову ж таки наповнює якимось новим розумінням, що треба пам'ятати не тільки про тіло, не тільки про зовнішню таку оболонку, а й про нашу душу. І ось саме в ці дні у нас є змога стати кращими, трошечки світлішими і добрішими. Тож не втратити. Цю нагоду і знову ж таки кажу Христос Воскрес зі святом. До побачення. Дякую.